Cześć! Z tej strony radca prawny Ewa Lewańska. Jeśli dostałeś wezwanie do sądu w charakterze świadka i zastanawiasz się, co Cię czeka, w tym filmiku postaram się o tym opowiedzieć. Po pierwsze, przed rozprawą przypomnij sobie, czego sprawa dotyczy i jakie są okoliczności poszczególnych zdarzeń. Jeżeli jest to sprawa karna, to prawdopodobnie byłeś już wcześniej przesłuchiwany na etapie postępowania przygotowawczego przez policję. Jeżeli natomiast jest to sprawa cywilna, być może znasz strony i wiesz mniej więcej, czego spór dotyczy. W takich sytuacjach wyciągnij dokumenty, postaraj się przypomnieć sobie wszystkie ważne fakty. Pamiętaj o tym, że będziesz pytany, co w sprawie wiesz i od kogo. Jeżeli wzywa Cię sąd położony daleko od miejsca Twojego zamieszkania, możesz złożyć wniosek o przesłuchanie Cię w drodze pomocy sądowej przez sąd położony najbliżej Twojego miejsca zamieszkania. Pamiętaj, że taki wniosek adresujemy do tego sądu, z którego otrzymaliśmy wezwanie oraz go uzasadniamy, czyli piszemy, dlaczego nie chcemy jechać na przykład do daleko położonego sądu. Wskazujemy na odległość czy też inne okoliczności. Przykładowo jesteśmy osobami niepełnosprawnymi, również o tym piszemy i czekamy na informacje na temat rozpatrzenia wniosku. Jeżeli takiej informacji nie otrzymamy, nie zakładamy, że wniosek został rozpatrzony pozytywnie, tylko kontaktujemy się z sądem na przykład telefonicznie, żeby ustalić, czy już jakieś rozstrzygnięcie w sprawie jest. Bardzo ważna kwestia, zorganizuj dojazd. Najpóźniej dzień przed rozprawą sprawdź, jak dojechać do sądu, gdzie są parkingi. Jeżeli wybierasz się w podróż autobusem albo pociągiem, kup bilety i postaraj się być na miejscu przynajmniej 10-15 minut wcześniej. Pamiętaj, że spóźnianie się jest oznaką braku szacunku do sądu, do stron, do ich pełnomocników oraz do innych osób biorących udział w rozprawie, więc lepiej nie stresować się, uniknąć gafy i przybyć chwilę wcześniej. Jak ubrać się na rozprawę? To jest temat rzeka. Przepisy nie określają jednego rodzaju stroju, w którym powinniśmy przybyć do sądu, natomiast trzeba pamiętać o powadze sądu. W związku z tym strój powinien być możliwie skromny, możliwie stonowany. Obecnie wiele osób nie przykłada zbytniej uwagi do stroju, na przykład ja niestety jestem taką osobą, natomiast jest też dużo osób, którym nasz strój może przeszkadzać.
W związku z tym pamiętajmy o tym jako panie, żeby nie zakładać koszulek na bardzo cienkich ramionczkach i shortów, natomiast panowie nie przychodzą w krótkich spodniach, w hawajskich koszulach, bo mimo wszystko może to w jakiś sposób naruszać powagę sądu. Wielu sędziów nie zwraca uwagi na strój świadkom, nie chcąc ich dodatkowo stresować, natomiast są sędziowie, którzy potrafią wspomnieć o tym, że dany strój nie spełnia kryteriów związanych właśnie z zachowaniem tej powagi sądu. Do sądu zabierz ze sobą dowód osobisty oraz wezwanie. Na wejściu możesz spodziewać się ochrony, która sprawdzi, czy nie wnosisz do budynku niebezpiecznych narzędzi, a jeśli masz ze sobą torebkę, może ona zostać prześwietlona. W obecnym stanie pandemii koronawirusa wiele sądów wprowadziło szczególne rozwiązania. Dobrze zapoznać się z nimi wcześniej, znajdują się one na stronach internetowych sądów. Wiążą się one głównie z tym, że do sądu, do budynku nie możemy wejść zbyt szybko, najwcześniej 10-15 minut przed rozprawą. Ponadto musimy zasłaniać nos i usta, na przykład za pomocą maseczki. Powinniśmy dezynfekować dłonie albo posiadać rękawiczki. Może być również zmierzona nam temperatura. Po przejściu tych procedur znajdź właściwą salę wskazaną w wezwaniu i sprawdź na wokandzie, czy Twoja sprawa na pewno nie została przeniesiona do innej sali. Spis rozpraw znajdziesz na kartce zawieszonej na drzwiach albo na ekranie zawieszonym obok drzwi. Po przybyciu pod salę rozpraw nie pukamy do drzwi, nie otwieramy ich i nie wchodzimy, tylko czekamy na wywołanie naszej sprawy. Tutaj może to wyglądać w różny sposób pod kątem tego, kiedy jako świadkowie będziemy wchodzić na salę. Czasem na salę proszeni są wszyscy, czyli strony, pełnomocnicy, świadkowie. Czasem jest wyczytywany tylko jeden świadek, który powinien wejść na salę, a czasem wchodzą tylko strony, a świadkowie oczekują na wywołanie. Jeżeli nie wiesz, co robić, czy powinieneś wejść, czy powinieneś poczekać, grzecznie o to zapytaj. Zazwyczaj wywołanie stron, świadków, pełnomocników ma miejsce albo przez głośnik, albo przez panią lub pana protokolanta. Kiedy już wejdziesz na salę rozpraw, sędzia na pewno powie Ci, co masz robić. Zwykle weryfikuje Twoją tożsamość za pomocą okazanego przez Ciebie dowodu osobistego, a następnie prosi Cię, żebyś stanął przy barierkach i rozpoczyna się składanie przez Ciebie zeznań.
Jak wygląda sam proces składania zeznań? Przygotuj się na to, że na samym początku przewodniczący zapyta Cię o Twoje imię, nazwisko, wiek. Tutaj podaj lata skończone, nierocznikowe, miejsce zamieszkania. Tutaj podaj miejscowość, nie musisz podawać całego adresu zamieszkania. Zapyta Cię o Twój stosunek do stron, czy jesteś osobą obcą, czyli nie jesteś osobą spokrewnioną, czy wręcz przeciwnie, jesteś rodziną. Tutaj chodzi przede wszystkim o ustalenie prawa do odmowy składania zeznań. Jeżeli takie prawo Ci przysługuje, sędzia Cię zapyta, czy chcesz składać zeznania, możesz je składać, oczywiście nie musisz, jeżeli takie prawo odmowy zeznań Ci przysługuje. Ponadto sędzia zapyta Cię, czy jesteś osobą karaną. Chodzi tutaj o karanie za składanie fałszywych zeznań. Często wiele osób pyta, czy mówić o wykroczeniach, czy mówić o mandatach. Absolutnie nie. Tutaj właśnie chodzi tylko o kwestię składania fałszywych zeznań. Poza tym sędzia pouczy Cię o odpowiedzialności karnej właśnie za składanie fałszywych zeznań, po czym nastąpi Twoje przesłuchanie. Merytoryczne przesłuchanie rozpoczyna się zwykle od tego, że przewodniczący pyta Cię, co i od kogo wiadomo Ci w sprawie. Możesz się więc swobodnie wypowiedzieć. Następnie sędziowie oraz pełnomocnicy stron i same strony mogą zadawać Ci pytania. Jak zeznawać? Jeżeli przed rozprawą przypomniałeś sobie szczegóły sprawy, to nie powinno być większego problemu. Staraj się mówić konkretnie, w miarę krótko i rzeczowo. Sąd to nie jest miejsce na opowiadanie historii całego swojego życia. Tam ustala się po prostu pewne fakty. Jeżeli czegoś nie pamiętasz, nie musisz sobie na siłę tego przypominać. Po prostu powiedz, że nie pamiętasz, nie jesteś pewny. Oczywiście mów prawdę. Pamiętaj o tym, że za składanie fałszywych zeznań, czyli inaczej mówiąc za kłamstwo przed sądem, grozi Ci odpowiedzialność karna, ale również kłamstwo nie przystoi osobom uczciwym i honorowym. Tak więc pamiętaj nawet o takich rzeczach i staraj się mówić po prostu tak, jak było. Pamiętaj również o tym, że sąd będzie później oceniał wiarygodność Twoich zeznań, czy były one spójne, czy były logiczne, czy może wręcz przeciwnie, były chaotyczne, były niespójne, zawarte w nich były wewnętrzne sprzeczności i na tej podstawie sąd będzie badał, czy dać Ci wiarę jako wiarygodnemu świadkowi, czy też nie.
Odpowiadając na pytania do sądu, zwracamy się Wysoki Sądzie. Nie mówimy panie sędzio, sędzino czy pani, panie. Po prostu Wysoki Sądzie jest to najlepszy zwrot, jakiego możemy użyć. Jeżeli pytania zadają nam pełnomocnicy stron bądź same strony, odpowiedzi również kierujemy do sądu. Czyli nie odwracamy się bokiem bądź tyłem do sądu, tylko mówimy po prostu przed siebie. I ostatnia rzecz, o której warto pamiętać, złóż wniosek o zwrot kosztów dojazdu lub utraconego zarobku. Jeżeli więc przyjechałeś z innej miejscowości lub z uwagi na konieczność stawiennictwa utraciłeś zarobek, możesz wnioskować o zwrot tych pieniędzy. Pamiętaj, żeby zabrać ze sobą dowody dokumentujące wysokość tych kwot. Przykładowo, jeżeli przyjechałeś do sądu pociągiem, zabierz ze sobą bilet. Jeżeli dotarłeś do sądu samochodem, sąd zapyta Cię o to, jakim samochodem przyjechałeś, jakie było średnie spalanie, jaki masz rodzaj paliwa i oczywiście jaka jest odległość. Taki wniosek możesz złożyć bezpośrednio po zakończeniu składania zeznań, czyli jeszcze na sali rozpraw, ale również po wyjściu z sali możesz udać się do sekretariatu i tam na gotowym druku taki wniosek przygotować i złożyć. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli spodobał Ci się, zostaw lajka, zostaw komentarz. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zostawisz suba. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się zobaczyć. Pozdrawiam, cześć!